Panie prezesie, Siemens w Polsce to przede wszystkim chyba jednak lokomotywy.
Tak.
Czy rozważacie Państwo start w przetargu PKP Intercity na dostawę tych lokomotyw wielosystemowych?
Tak, dlatego że gdyby to był przetarg ograniczony tylko do sieci 3 kV, no to sądzę, że to by mniejszym zainteresowaniem się cieszyło takie postępowanie. Natomiast jeżeli on dotyczy 5 krajów i dodatkowo Polskę, tych krajów sąsiednich, no to jest o tyle atrakcyjny, że nasza lokomotywa we wszystkich tych krajach ma homologację, nie tylko w tych, ale i w większej liczbie. Więc na pewno chcielibyśmy w tym brać udział.
Możemy powiedzieć, że Siemens jest faworytem do wygranej?
Nie, nie, trudno powiedzieć, czy jest faworytem, bo myślę, że i krajowi producenci będą tym zainteresowani, jak i nasi konkurenci na rynkach tych międzynarodowych. Sądzę, że też się tutaj pojawią. To będzie widać po 15 lipca, kiedy składane są, powiedziałbym, papiery do zakwalifikowania do tego dialogu konkurencyjnego.